Dzień Disneya w Polsacie o jedenastej czterdzieści pięć Vaiana, Skarb Oceanu, o czternastej Zwierzogród, a o szesnastej dwadzieścia pięć Księga Dżungli. Dżungla rządzi się twardymi prawami.
Ludzkie szczenię zostanie człowiekiem, a ludzi tu wpuszczać nie wolno!
Mowgli należy do mego stada, Shere Khan.
W dżungli nie jesteś już bezpieczny.
Nagrodzona Oscarem Księga Dżungli Disneya. Dzisiaj o szesnastej dwadzieścia pięć w Polsacie.
Naucz się tych dwóch radosnych słów. Hakuna Matata.
Największe przeboje z filmów Disneya w wykonaniu polskich artystów. Świąteczny koncert sto lat Disneya. Dzisiaj o dwudziestej w Polsacie.